Rak jądra to największe zagrożenie dla młodych mężczyzn. Grupa ryzyka to 14-35 lat. Zagrożeniem dla panów po 45 roku życia jest przede wszystkim nowotwór prostaty. Każdego roku rozpoznaje się ponad milion nowych zachorowań, z których 300 tysięcy kończy się śmiercią. By zachęcić panów do badań, aleksandrowscy strażacy podjęli wyzwanie Ognisty Wąs, by zwrócić uwagę i zwiększyć świadomość na temat zachorowań nowotworowych. To nie przypadek, bo strażacy wyeksponowani są niemal codziennie na działanie rakotwórczych substancji. Uświadamiają też aleksandrowskie Amazonki. Kojarzone z promowaniem profilaktyki raka piersi u kobiet, nie zapominają o panach. Edukują i tłumaczą z wykorzystaniem specjalnych fantomów, jak przeprowadzić samobadanie. I to nie tylko jąder czy prostaty.
Mamy również fantom męskiej piersi, ponieważ mężczyźni również chorują na raka piersi. I tutaj mamy fantom piersi męskiej. Również mamy jądra, bo młodzi chłopcy już w tej chwili chorują na raka jąder, więc też można sobie zobaczyć.
Badajmy się sami, ale nie unikajmy też wizyty u lekarza.
Wcześniejsza diagnoza to oczywiście lepsze leczenie i skuteczniejsze.
Mówiąc wprost, to kwestia życia i śmierci.
Nowotwory prostaty są właściwie trzecim nowotworem powodującym śmiertelność u mężczyzn po raku żołądka i raku płuca. Ale im wcześniej są diagnozowane, tym leczenie jest skuteczniejsze, bo we wczesnej fazie rozwoju to są nowotwory, które są wyleczalne, czasami nawet w pełni. Więc no, to jest dobra wiadomość, zwłaszcza że techniki i diagnozowania, i leczenia potem poszły bardzo do przodu w ostatnich latach. I no, tutaj mamy no, silne, że tak powiem, już narzędzia walki z nowotworami. Natomiast jeżeli chodzi o guzy jąder, to tu jest sprawa zupełnie inna. To są rzeczy, które bardzo często występują u ludzi młodych. I to jest właśnie apel do ludzi młodych, że oni powinni się sami badać. No warto sobie tam pomacać zawartość worka mosznowego, czy coś się dzieje, czy coś boli, czy coś jest. Jak coś niepokoi, wtedy do lekarza, czy najpierw rodzinnego, czy od razu do urologa, no to tam ze skierowaniem i tak dalej. Także tutaj jest sytuacja odwrotna, tu ludzie młodzi są bardziej narażeni na to.
Badania, zarówno te dotyczące prostaty, jak i te dotyczące jąder, są bezinwazyjne i bezbolesne, dlatego warto wykonywać je regularnie. Coraz więcej panów zdaje już sobie z tego sprawę.
Kwestia życiowej było takie, że jestem na bieżąco z takimi rzeczami, tak więc i zachęcam wszystkich do badania się kwestii właśnie męskich spraw.
Mam w najbliższym czasie w planach, tak. No już po 40 jestem, że tak powiem. Ostatnio tego nie robiłem, ale tak, rzeczywiście jak najbardziej chcę gruntowne, gruntowne badania, nie tylko to, o czym pan mówi, tylko Generalne badania sobie zrobić.
Ja u lekarza ogólnego generalnie miałem pierwsze badania na podstawie tego programu, a później już lekarz ogólny kieruje dalej do specjalisty i specjalista już się nami dalej zajmuje.
A panowie mają chyba problem z rozmawianiem o takich rzeczach wprost.
No na pewno nie jest to łatwy temat, ale no, trzeba przekonywać ewentualnie, żeby jak najszybciej i żeby się badać po prostu.
Kwestia naszego życia i zdrowia w przyszłości, no nie?
Jeśli w trakcie samobadania jąder wyczujemy guzek lub zmianę ich struktury, powinniśmy pilnie zgłosić się do lekarza. Uwagę powinny zwrócić przede wszystkim nierówności, asymetria, guzki czy zmiana twardości lub wielkości jądra. A jakie objawy związane z prostatą powinny nas zaniepokoić?
Zmiana w oddawaniu moczu, jakakolwiek zmiana, czy częściej, czy słabszy strumień oddawanego moczu, czy trudności z rozpoczęciem, albo jakieś pokapywanie po oddaniu moczu. To są rzeczy, które mogą świadczyć o jakiejś chorobie prostaty, czyli gruczołu krokowego, czyli stercza, bo to wszystkie są synonimy. I wtedy no, warto byłoby zdiagnozować to, więc trzeba się udać do lekarza rodzinnego, skierowanie, a może czasami lekarz rodzinny, bo też lekarze rodzinni są uzbrojeni w możliwości takiej diagnozy wczesnej. Już chory trafia na tę ścieżkę, gdzie powinien być zdiagnozowany, albo jest zdrowy, albo nie. Choroby prostaty to nie tylko raki, ale nawet powszechniejsze, to jest łagodny rozrost stercza. To jest też rodzaj nowotworu, ale to jest nowotwór niezłośliwy. On nie daje przerzutów, działa miejscowo tylko w ten sposób, że utrudnia oddawanie moczu poprzez ucisk na tylną cewkę moczową. To też wymaga diagnozy i odpowiedniego leczenia.
Choroby nowotworowe rozwijają się powoli, przez długi czas nie dając żadnych objawów. Dlatego tak ważna jest profilaktyka.